Witam, dzisiaj u nas kolejny ładny traktor do sprzedania, Case Puma 140. Świeżo sprowadzona maszyna. Jedynie felgi zostały odświeżone z przodu, reszta jest w oryginale w tym traktorze. Z przodu opony 480 na 70 na 28 nówki. Maszyna posiada przedniego tuza, amortyzowaną ośkę. Bardzo ładny, nowoczesny traktor. Opony z tyłu Vredestein Traction Plus 580 na 70 razy 38. W świetnej kondycji. 80% bieżnika. I z tyłu jest komplet zaczepów, znaczy się no, przesuwny góra-dół, automat oraz hak. Mocny podnośnik, dwa siłowniki wspomagające. Raz, dwa, trzy, cztery pary wyjść. Hamulce hydrauliczne. Bardzo ładny, znany i ceniony traktor. W środku nieponiszczony. Fotel oryginał. Fotel pasażera również. Niepowycierane.
Lewicowa opozycja upadku nowego francuskiego rządu.
Multicontroller.
Wotum nieufności wobec gabinetu premier Elisabeth Borne zostało odrzucone przez Zgromadzenie Narodowe, czyli niższą izbę parlamentu.
Regulowany podłokietnik.
Szczegóły z Paryża, Marek Gładysz.
Przeciwko rządowi zagłosowało tylko 146 lewicowych posłów, czyli prawie o połowę mniej niż było to konieczne, by doprowadzić do upadku gabinetu centrystki Elisabeth Borne.
Tutaj mamy radio Kenwood.
Prawicowa opozycja wstrzymała się bojąc głosu, bo jej zdaniem wobec wojny w Ukrainie, agresywnej polityki Władimira Putina, problemów finansowych coraz większej liczby rodaków, którzy muszą stawiać czoła drożyźnie siódmej fali epidemii koronawirusa, nie należy na razie blokować Działań rządu, nawet jeżeli są one często godne krytyki.
Oświetlenie. Wyłącznik prądu. Wałek 540 1000 oraz wyjścia elektryczne. I tutaj mamy napęd, blokadę, ośkę,
Wielu komentatorów sugeruje jednak, że sytuacja na szczycie władzy we Francji pozostaje bardzo niestabilna, bo rząd może mimo wszystko upaść w najbliższej przyszłości, kiedy tylko zechce tego cała opozycja.
wałek, regulację podnośnika, 4 elektrozawory,
To historia.
Kevin sam w domu, ale w bycie w Bolonii na północy Włoch.
no i joystick. Tutaj mamy gaz, rewers,
Rodzice, wyjeżdżając na wakacje w zamieszaniu, zostawili w domu 7-letniego syna.
półbiegi, hydraulika, podnośnik.
Rodzice ustalili, że syn będzie podróżował z ojcem dużym autem, ale chłopiec nie chciał. Przed domem ojciec wycofał z samochodu i kazał wsiąść do auta matki.
Tutaj jeszcze jest szyberdak,
Ona jednak już odjechała i dziecko zostało na ulicy. Płaczącego chłopca zauważyli na ulicy przechodnie, którzy wezwali karabinierów.
klima,
Skończyło się więc nie tak barwnie jak w filmie. Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
czysty, zadbany traktor,
Na fakty sportowe zaprasza sponsor Canal Plus, właściciel serwisu Canal Plus Online z transmisjami piłki nożnej, żużla, tenisa i koszykówki.
jeszcze ręczny hamulec. No i już możemy jechać.
Canal Plus Online. Dobrego samopoczucia życzy sponsor faktów sportowych. Klimatyzatorów oraz pomp ciepła Kaisai dla domu i biura. www.kaisai.com.
Rewers.
Fakty sportowe i Wojciech Marczyk.
Pomocnik reprezentacji Polski Sebastian Szymański po zakończonym urlopie nie wrócił do Rosji i obecnie trenuje w Książenicach razem z zespołem rezerw Legii Warszawa.
Wszystko działa tak jak należy. Bardzo ładnie.
Były gracz stołecznego klubu chce w trwającym okienku transferowym odejść z Dynama Moskwa, w którym do tej pory występował. Powodem takiej decyzji jest rosyjska napaść na Ukrainę. Kilka dni temu sforsowany do klubu z Arabii Saudyjskiej Al-Shabaab został wypożyczony inny reprezentant Polski Grzegorz Krychowiak, a polscy siatkarze po turnieju Ligi Narodów w Gdańsku otrzymali od selekcjonera Nikola Grbicia oficjalne zeznania, że pieniędzy swoich grupą w czwartek, a następnie w niedzielę polecą na turniej finałowy Ligi Narodów do Bolonii, gdzie zmierzą się w ćwierćfinale z Iranem.
Wszystkie półbiegi działają. Bardzo fajny traktor. Zwinny. Zapraszam do oglądania, do nas na plac i do zakupu.
Jak mówi kapitan naszej kadry Bartosz Kurek, sporo w grze na
Pozdrawiam.